W dzisiejszym odcinku razem z Mariuszem Sewerynem na plantacji buraka cukrowego powiemy o efektach zastosowania AzoFosfo i kiedy wykonać to w buraku cukrowym. Zapraszamy do odcinka. Drodzy Państwo, jesteśmy po zastosowaniu preparatu Novobakt AzoFosfo w rzepaku i w zbożach ozimych i w zbożach jarych też praktycznie jesteśmy już.
W zbożach ozimych. Też praktycznie.
Ale jesteśmy również po lustracjach, po zastosowaniu właśnie w tych oziminach, czyli w rzepaku ozimym i w zbożach ozimych. Co możemy, Mariusz, powiedzieć, jakie są efekty działania? Oczywiście będzie o tym osobny odcinek, ale możemy powiedzieć i przedstawić na zdjęciach, które zaobserwowali nasi doradcy, którzy zastosowali to u swoich klientów.
Tak, przede wszystkim widać lepiej rozwinięty system korzeniowy. Idealne warunki, które złapaliśmy najpierw koło 20 marca.
Tak.
Wilgotność, brak przymrozków. Mieliśmy po prostu wymarzone warunki do stosowania bakterii, które działały odglebowo.
Tak, bo preparat Novobakt AzoFosfo, dla przypomnienia, trzy szczepy bakterii działające tylko i wyłącznie w glebie. Jest to Bacillus megaterium, który uwalnia nam fosfor, i dwa szczepy wiążące nam azot, Azotobacter chrococcum i Azospirillum lipoferum. Są to trzy szczepy działające nam tylko i wyłącznie typowo w glebie. To, co powiedział Mariusz, efekty dużo lepiej rozwiniętego systemu korzeniowego. No i kwestia tych warunków, bo warunki tej wiosny na stosowanie tych preparatów były po prostu rewelacyjne i o tym trzeba cały czas pamiętać. Nie możemy zabiegu preparatami bakteryjnymi wykonywać w takich warunkach, w jakich jesteśmy w chwili obecnej, czyli pełne słońce, promieniowanie UV, zero wilgoci w glebie, wszystko wysuszone.
W pełnym słońcu.
Także tutaj bakterie by nie miały prawa bytu podczas tego stosowania.
Krzysztof, tak naprawdę na ten sukces tego preparatu składa się to, w jaki sposób my go zalecaliśmy.
W to, w jaki sposób klient, rolnik go zastosował, czy poszedł zgodnie z naszymi wytycznymi.
Tak, tak, tak. Nacisk na to, żebyśmy zastosowali to jak najbardziej na wilgotną glebę, w deszcz, zaraz po nocy z rosą chociażby, daje nam gwarancję tego, że ten preparat bardzo dobrze się przemieści i zacznie pracować w glebie, rozwijać się.
Tak. Tak. Dodatkowo poza tymi warunkami, czyli deszczem, rosą, duża ilość wody. Minimum 200 litrów wody.
Maksimum jest high, ale myślę, że 300 litrów tak jest super optimum, 200-300 litrów i kropla, która nie rozpyla się, tylko trafia bezpośrednio do gleby, bo te bakterie mają pracować nam w glebie.
Czyli najlepiej dyszę do RSM-u.
Do RSM-u bądź ewentualnie czwórki, piątki,
Dokładnie. Wybieramy tutaj dysze, które byłyby jak największą kroplę nam tworzyły.
żeby spłynęły po roślinie. Widzieliśmy i mamy efekty działania poza systemem korzeniowym, dużo lepsze rozkrzewienia, dużo więcej tych rozkrzewień silniejszych, grubsza blaszka liściowa, szersza blaszka liściowa.
Tak.
Jesteśmy na buraku cukrowym nie bez powodu, ponieważ za nami zastosowanie Novobaktu AzoFosfo właśnie w tych rzepaku, w zbożach ozimych, a przed nami zastosowanie w kukurydzy i w buraku cukrowym.
W ziemniaku, w warzywach gruntowych. Tak naprawdę mamy jeszcze bardzo dużo roślin, w których możemy zastosować nasz produkt.
Zawsze o tym zapominam, ale faktycznie. Jak najbardziej, bo to jest preparat uniwersalny, który możemy stosować na wszystkie grupy roślin.
Pamiętajcie o tym. Do 40 kg fosforu odzyskujemy. Tak, tak,
Uwolnionego z gleby, co było widać świetnie na wynikach naszej doradczyni Kamili, która przedstawiła żyto na jakiejś półgorze czy po jakieś bardzo jałowe stanowisko, gdzie było pokazane w kontroli, jak bardzo ten fosfor został udostępniony dla tego żyta.
tak. Tak, bardzo jałowe można. I do tego do 50 kg azotu.
Tak, mówimy tutaj tak ściśle 30-35 kg, do 50, wiadomo, to wszystko jest uzależnione od warunków. Ale dobra, jesteśmy na buraku cukrowym, Mariusz. <clears throat> Zobaczmy, mamy fazę pierwszej pary liści. Tu już widzimy, że druga para liści wychodzi. Idealny moment fazowy do zastosowania tego preparatu. Tylko gorzej z wilgocią w tym momencie.
Gorzej z wilgocią, nie? W tym momencie.
Te warunki, które teraz są, gdzie to nagrywamy, są karygodne, w ogóle nie, szkoda zachodu.
W ogóle bym nie wjeżdżał.
W ogóle kompletnie. Ale oczywiście każdego ranka mamy rosę, a patrząc w naszym smartfonie, kiedy ma być deszcz, deszcz ma się pojawić z piątku na sobotę. Jeżeli wykonamy to w deszcz, typowo w deszcz, super. Jeżeli nie ma takiej możliwości, żebyśmy wykonali to w deszcz, to zróbmy to przed spodziewanym deszczem, ale również wieczorem, kiedy zajdzie słońce, kiedy pojawi się rosa, kiedy ta temperatura trochę spadnie, nie będzie promieniowania UV, dlatego żeby ta bakteria trafiła nam do gleby i przemieściła się tutaj w głąb profilu glebowego.
Z wilgotnością tak naprawdę nie jest jeszcze aż tak źle, to jest powierzchniowo.
Nie ma problemu, bo wilgoć tak, powierzchniowo, a jeżeli one dotrą, to już tutaj nam ładnie się przemieszczą, żeby te bakterie nam rosły razem z tym rozwijającym się systemem korzeniowym i żeby udostępniały nam fosfor i wiązały nam azot w buraku cukrowym.
Ja jestem też dużym zwolennikiem, tak naprawdę jeśli nie możemy czekać na deszcz, albo nie, no trudno się spodziewać, różnie wygląda kraj, Czy w tym momencie nie podjąć się ryzyka i nie zrobić tego zabiegu z rosą?
Znaczy kwestia, uważam, że to nie będzie ryzyko, bo widzimy, że te zasoby wilgoci w glebie są, tylko kwestia zrobienia tego w odpowiedni wody.
Są. Większej zawartości wody, tak.
I drodzy Państwo, jeśli jesteśmy na buraku cukrowym, robimy zabiegi herbicydowe, potrzebujemy również wilgoci, bo to są, większość substancji jest o działaniu odglebowym potrzebującej wilgoci. Wjeżdżamy zazwyczaj o czwartej, o trzeciej, o piątej, jedziemy, łapiemy te rosy. Do tego dodając 250 litrów wody, grubą dyszę, gwarantuję, że te bakterie spokojnie przemieszczą się, bo jeżeli one dotrą na glebę, mają funkcję przemieszczania się, zwiążą się z tą wilgotną glebą i będą funkcjonowały razem z tą rośliną. Faza rozwojowa idealna, złapać idealne warunki i zastosować.
Tak, i teraz powiedzmy sobie szczerze, tak naprawdę w buraku jeszcze możemy stosować ten preparat tak długo, dopóki mamy, że tak powiem, glebę widoczną.
Aż tak. Dopóki mamy glebę, bo tak jak już wspominaliśmy na początku, trochę już to do znudzenia mam wrażenie, mówimy, że to są działanie bakterii, które działają nam w glebie, czyli w momencie, kiedy zaczną się zakrywać nam międzyrzędzia w okolicach tam, nie wiem, połowy kwietnia, około 20 kwietnia, czerwca, przepraszam, czerwca, wtedy zaczną nam się zakrywać międzyrzędzia, to wtedy już nie stosujemy, ale do tego momentu śmiało, z czystym sumieniem możemy stosować, tylko najważniejsze są warunki pogodowe.
Nie kwietnia, czerwca.
A w kukurydzy również w momentach wschodów do fazy czwartego, szóstego liścia, ale o tym myślę, że jeszcze będziemy na kukurydzy, to będziemy to pokazywać. Myślę, że to na tyle w kukurydzy, już w kukurydzy.
W kukurydzy już. Tak, konkretnie.
Myślę, że to w tym odcinku na tyle.
Tak.
Wyniki będziemy jeszcze przedstawiać, będziemy prezentować. Będzie może jakiś tour.
Myślę, że będzie głośno.
Myślę, że będzie głośno. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękujemy.